Witajcie serdecznie w kolejnym odcinku z FIFA trzynaście Ultimate Team. Ja jestem Olo i na początek pokażę wam, co dzisiaj tutaj się zmieniło w moim składzie, bo naprawdę zmieniło się bardzo dużo. E, z-, chociażby ze względu na to, że nie grałem bardzo dawno. E, nie, nie udostępniałem swoich poczynań. Mm, niestety nie miałem jak. Ale trochę grałem i naprawdę zmieniło się w mojej drużynie bardzo, bardzo dużo. Począwszy od ataku. Zobaczcie, lewy skrzydłowy, e, już nie Lavezzi, jest to teraz Nani. Nani, z którego jestem bardzo zadowolony, bo, yy, fajnie się kiwa, fajne ma możliwości, yy, sztuczek, jak widzimy pięć na pięć, także mm, jest czym się pobawić. Nie jestem też jakimś tutaj, mm, ekspertem w kiwaniu, ale, yy, czasami mi coś wychodzi i przyjemnie jest popatrzeć. A następnie Jezus Navas z Manchesteru City, już nie ten z Sewilli, tylko nowa jego, że tak powiem, wersja uaktua-, uaktualniona. E, też jestem bardzo zadowolony, jakoś tutaj zgranie jest bardzo dobre. Jak widzicie, większość, y, w mojej drużynie jest Manchesteru City. Z tego względu, że <clears throat> środek pomocy, e, znaczy środek pola, czyli David Silva i, e, Yaya Touré, e, są z tejże drużyny i naprawdę dużo to daje. Mm, tak samo jest również Aguero na ataku, więc postanowiłem kupić sobie, mm, wcześniej Vermaelena, który jest Belgiem i dogaduje się na obronie z Kompanym właśnie z, z Manchesteru City, więc też to procentuje na obronie. E, ta sytuacja z zawodnikami z Manchesteru City. Mm, następnie zastąpiłem As-, Mikela Artetę, e, Santi Cazorlą, który jest nieco, nieco lepszy. E, ma lepszy strzał z dystansu, jest troszkę szybszy. No i myślę, że zgranie też nie ulegnie zmianie, ponieważ tutaj też widzicie Hiszpan, Jezus Navas również z nim, e, na koło siebie grają, więc no i tutaj jeszcze trzeba zwrócić uwagę na pewno na Maicona, który kosztuje w granicach stu pięćdziesięciu tysięcy końców i mm, był to taki największy wydatek mój w ostatnim czasie. Eee, bardzo dobrze się spisuje, bardzo dobrze zabiera piłkę, bardzo szybko biega, naprawdę super zawodnik i myślę, że to jest kompletny właśnie prawy obrońca, e, na chwilę obecną do mojego składu. E, no i przede wszystkim Akinfeev, którego wyciągnąłem z paczki.
Bardzo, bardzo dobrze broni, ale nie pasuje tutaj absolutnie z graniem do mojej drużyny niestety. Z tym, że trochę go sobie zamierzam przetrzymać w składzie, ponieważ jest to zawodnik inform, więc szkoda go się pozbywać od razu, prawda? Trzeba go trochę mm, powykorzystywać, pocieszyć się nim. No dobra, to było na tyle z podstawowego składu. A też kupiłem tutaj y, obrońców francuskich bardzo dużo z Ligi Angielskiej. Także zgranie miałem bardzo dobre na obronie jakiś czas, ale zmieniłem ich na e, właśnie Belgów, na Vermaelena i na Kompanego. Dobra, to tyle. Zagramy od razu sobie mecz sezonowy, a nie tutaj. Kurczę, co się dzieje? Jak nie mogę wejść w dobre miejsce, to co, co będzie z graniem? Jak widzicie, sezon nowy, pierwsza liga. E, skład wyjściowy zmienimy tylko. Znaczy nie zmienimy, tylko sobie tutaj trochę Aguero odświeżymy i tyle. Chyba że nie mam kart. No nie mam niestety. Dobra, Aguero musisz wytrzymać, jak jest. <clears throat> Czekamy na przeciwnika, już się znalazł, zobaczmy. Zmieniłem sobie też herb na Elche, mi się spodobał taki złoty. Trochę, trochę taki jakiś, nie wiem, aztecki, indiański, trochę widzicie, jaki zalatuje jakoś innym, inną kulturą, ale niech sobie będzie na razie. Przeciwnik mnie chyba sprawdza, pewnie wyjdzie albo coś. Weryfikuje, czy się nadaje do... No właśnie. Wydałem się za mocny. Widocznie. A poczekajcie jeszcze sekundę, pokażę swój sto trzydzieści osiem na sto trzydzieści cztery. W ogóle zagrałem ponad sto trzydzieści meczy, a cały czas jest wyrównany. Ja nie wiem. Nie wiem jak wasze bilansy, ale w ogóle tutaj to jest dziwne, że po zagraniu trzystu meczy mam wyrównany bilans e, zwycięstw do porażek. Praktycznie. Przez większą część to był bilans zrównany dosłownie, czyli sto trzydzieści na sto trzydzieści i tak dalej, nie? Teraz jakoś zwiększyła się ta ilość zwycięstw ostatnimi czasy, jak kupiłem ten nowy skład. No powiem wam, że skład zmieniłem tak diametralnie wczoraj, bo kupiłem czterech zawodników: Kompanego, Jezusa Navasa, Mekona i Santi Cazorla. A tak właśnie grałem francuską. Jeszcze, jeszcze kupiłem wczoraj yy, Klisiego. Właśnie o nim nie powiedziałem, jeszcze nie wspomniałem. Ale on jest tutaj takim najmniej, najmniejszą zmianą. Chociaż dużo wpłynie na pewno, bo zgranie się zwiększy, bo przecież na zielono wszyscy koło niego. Sztartę, zaczynamy, patrzcie jaki składzik. Dwóch napastników, Van Persie, Bent. Benta swego czasu miałem na początku w drużynie.
No i zaczynamy. Wziąłem sobie Etihad Stadium, a ze względu na murawę i na,
No i zaczął nam się ten mecz.
na to, że nie ma tutaj cienia w tym, na tym stadionie, na, jak jest
Robin van Persie teraz.
dzień takiego, bo mnie trochę cień denerwuje na stadionach, jak jest. Strasznie to utrudnia widzenie, jeszcze szczególnie jak ktoś sobie weźmie piłkę ciemną, jakąś czarną albo nawet niebieską, to już nic nie widać tej piłki.
Silva.
A przeważnie cień jest pod bramką. O, dobra.
Piękne podanie.
Dobra, patrzcie, no i Nani.
Okazja.
No i widzicie, już, już są procenty, nie? Jakoś tak leciutko to teraz wychodzi, to granie. Co tu dużo gadać, no patrzcie. Przyszedł, kopnął, wpadło.
Mamy czwartą i pierwszy gol.
Mamy jeden zero. The Best Team jeszcze, jak na ironię się nazywa drużyna przeciwnika.
Gerrard.
Więc w ogóle
Diakite.
nieadekwatne to jest do tego, co się tutaj dzieje.
Ryzykownie, ale udanie.
Dobra, skupiamy się na grze teraz.
Za linią boczną za moment wznowią z autu.
Oj, meką, meką, tak się tutaj...
Blisko już do bramki.
Tak cię chwaliłem, a ty...
Wspaniała wrzutka.
O. Nani znowu. Bramkarz pewnie wyjdzie, a jednak nie wyszedł.
Nani! Niestety piłkę zdobyła drużyna przeciwnika.
Ale piłkę mi zabrał obrońca. Jakiś duży, nie mogłem go obejść.
Bent.
Pokonać w biegu.
Meką.
Skład się będzie zmieniał. Mam nadzieję, że informów mi się więcej uda pozyskać w najbliższym czasie, bo strasznie lubię informy.
Santi Cazorla. Pójdźmy!
Ach, zresztą kto nie lubi, nie? Jakby nie były takie fajne, to nikt by ich nie brał.
Udanie broni.
Za te kwoty, za jakie chodzą. No niestety otworzyłem na razie ponad sto paczek w swoim życiu, a miałem tylko jednego informa.
Zły odbiór podania i strata. Gerrard.
Znaczy niestety, no niektórzy pewnie otworzyli więcej i nie mieli w ogóle.
Czystą pozycję.
Okej, jedziemy jeszcze.
Celowy
Jeszcze trochę goli musimy pieknąć. Przecież taki składzik nowy.
A teraz Gerrard.
Oho.
Minął teraz obronę. Strzela!
Dobrze, Akinfiew. Akinfiew jest, widzicie? Inform. Dobrze, Jezus na was. Jezus wrócił do mojej drużyny. Wcześniej był to Jezus z Hiszpanii. Z hiszpańskiej ligi. Teraz mi elegancko pasuje pod moją drużynę. I Aguerko, pyk.
Będzie strzelał?
Piękny strzał. Niestety prosto bramkarza.
Rożny.
Ale przynajmniej mamy rzut rożny. No i za wcześnie trochę wyskoczyłem. Mój błąd.
Ależ ładne, techniczne zagranie.
Kompany, a strzel sobie, obrońco.
No z tak daleka nie da się zaskoczyć bramkarza.
Ach.
Niezwabny daje.
Wow! Shit, jakby to weszło, to by było piękne.
Grę bramka piłka opuściła boisko.
Lubię takie strzały z nożyc, tak. Oj.
Gerrard.
Czemuś mu tego nie zabrał?
Van Persie.
Van Persiego też chciałem kiedyś kupić. To jeszcze jak miałem Rooneya w swojej drużynie.
Ależ precyzja. Kapitalnie to
Jeszcze zanim Aguero pojawił się u mnie na ataku.
Silva.
Z Silvy też jestem strasznie zadowolony gościu, potrafi tak fajnie włączyć się ze środka pola do ataku.
Mają szansę na kontratak.
Wow.
Strzela! Broni, to jeszcze nie koniec akcji.
Uff.
Przerwana akcja, spalony.
Chyba już ko kojarzę skądś te koszulki, chyba z nim grałem właśnie kiedyś, ale jakiegoś, jakoś ostatnio nawet. Była takie koszulki z lwią mordką, gepardzią mordką chyba. Jakiegoś innego kota, nie wiem.
Kolotu.
Kocią mordką, nazwijmy to kocią mordką po prostu. Kocia mordka team by się nazwał w tej sytuacji. Wow, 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 żebyś... Wow.
Stop. Ma trochę wolnego oddania strzału.
Nie, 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 nie strzelajmy z takiego czegoś, no to jest marnotrawstwo piłki. Jak widzicie, nie ma już Lamparda w podstawowym składzie, niestety, bo póki co zaburza troszeczkę zgranie, ale jako rezerwowy jak najbardziej będę, jako rezerwowego będę go wykorzystywał w swojej drużynie na pewno.
No, zastanawiam się, czy nie strzelać. Ładnie prowadzili tę akcję, ale nie pozwolili jej dokończyć.
Nie ma też Terego i Ferdinanda, którzy są na środku, byli na środku.
Ale przechwycili teraz piłkę, byłoby bardzo niebezpiecznie. Czy wykorzystają szansę?
A czemu zrezygnowałem? Przede wszystkim dlatego, że wolno biegają i to jest duży, duży minus w środku obrony.
Nic nie kontrataku.
Jak mamy szybkich napastników, no to nie mają szans. Także polecam wam patrzeć tutaj na umiejętności, e, szyb, szybkość, na tempo.
Jest okazja. Wymęczył bramkarza.
Na tempo przede wszystkim zawodnika.
Dobrze, ładnie i co ważne, skutecznie odebrał.
Dobra. Się zagadałem znowu i piłkę mi zabierają. Kompany wygląda praktycznie jak Mekon z tej perspektywy. Czerwone budki, łysa pała i czarna skóra. Skóry, <laughs> hehe.
Wydawało się, że a jednak
Czarne skóry, skóry i... Nie, nic, nic z tego jeszcze.
teraz Gerrard. On słynie ze znakomitych, dokładnych, precyzyjnych.
No, Gerrarda ma u siebie.
A teraz Kompany.
Skąpany w błocie.
Szansa na kontratak. Na prawym skrzydle ma niepilnowanego zawodnika.
No.
Silva.
Zagraj mu tam, ech ty. Właściwie nie ma szans, jak bramkarz wyskoczy, jak jest pojedynek główkowy piłkarza główką, oczywiście z bramkarzem, rękami. No to on zawsze w FIFA łapie, zawsze jest niemalże, chociaż nie. Ostatnio to poprawili, bo w poprzednich FIFach nie dało się takiego czegoś zwyciężyć z bramkarzem, a teraz
Bent.
jak najbardziej czasem się tak zdarza, że, że główką można bramkarza pokonać.
Strata, drużyna przeciwna przejmuje piłkę. Szansa na kontratak, zobaczymy, co z tego wyniknie. No chyba nie so...
O, solował, nie?
Sędziego, faul, no i zobaczymy, co będzie dalej. Taki strzał to i ja bym.
No dobra. Wolny, z wolnych nie jestem mistrzem, ale próbuję. Czekajcie, weźmiemy sobie chyba lewonożnego kogoś.
Sam uderzać z rzutu wolnego, ale teraz przywołał partnera, być może do niego zagra piłkę.
Kliszy. Uuu, to nie, nie będziemy brali lewonożnego. Dobra, Nani sobie strzeli. Uj, czy za wysoko troszeczkę. Ale tak mi czasem bramki wpadały. Tylko za dużo tu siły dałem.
Gerrard. Ależ walczą o piłkę.
Vermaelen.
Dobra, więcej goli.
Po przejęciu jest szansa na szybki atak.
Więcej goli, mili państwo, potrzebujemy. I jest jeszcze jeden. Pięknie, Aguero. Nie, Toure. Toure, tak, to jest Toure. Ucieszymy się jeszcze jakoś. A, ukłon w stronę tutaj mojego przeciwnika, bo tak samo widzi tę perspektywę jak ja. Z tej samej perspektywy. Toure spokojnie. Delikatnie. Pod brzuszkiem. Pachuwa tak zwana.
No i Van Persie. Bent.
Okej, dwa zero. Tak można grać, nie?
No i przejęli w ostatniej chwili.
Nie wiem, czy to jest zasługa mojej drużyny. Na pewno mojej drużyny też, że lepiej mi się ostatnimi czasy gra. Na pewno tego.
Zaryzykował wejściem, ale udało się.
I też takiej yy, psychicznej trochę, no takie wrażenie mam, że po prostu ta drużyna jest lepsza i więcej, więcej akcji wychodzi dzięki temu właśnie, że więcej wierzę w tych zawodników, w ich zgranie i w ogóle w te wszystkie
Ależ wspaniale wrócił tuż za zagranie. A teraz
czynniki, które składają się tak naprawdę na sukces. Dobra, jedziemy, dawać i tutaj jeszcze trochę goli, bo to jest za mało. Muszę mieć cztery przynajmniej, żeby zaspokoić wszystkich tutaj.
dwa do zera.
I siebie przede wszystkim, bo to jest zwycięstwo moje.
Oto druga połowa spotkania.
No, niedźwiadki? Dawajcie, pokażcie, co potraficie. Czy będzie spalony? Nie ma spalonego, dośrodkowanie będzie? Nie, niestety też się nie udało. Ech, Jezus jest dobry. Dobrze mu ostatnio idzie gra w mojej drużynie. Ojejciu, Klisi, Klisi.
Czy to wykorzysta?
No i gol.
Zdecydował się na
Aj, nie dałem, za bardzo się dałem.
Jaka bramka!
Za bardzo wyszli obrońcy.
Ależ bramka, Włodek. Tak, wielki strzał, ale podanie otwierające drogę do bramki było fantastyczne.
Aaron Lennon też go miałem w siebie. Dobrze się kiwa. Szybciutki taki trochę Walcott, ale nie tak szybki jak Walcott, ale podobny styl gry do niego.
Aguero. Clichy.
Przynajmniej w FIFA. A.
Zabrał mu piłkę niemal z nogi we własnym polu karnym. Robin van Persie teraz.
Kurde, to nie jest śmieszne, no. Jeszcze jeden gol i remisuję. Nie mogę zremisować. Znaczy nie chcę. O Jezu, jakie podanie, wykorzystaj to.
Uderzenie.
Nie, kurczę.
I sędzia pokazuje, że będzie rzut rożny.
Ale podanie było miodzio. Pę.
Strzałem głową chciał zaskoczyć.
A najgorsze takie główki zza pleców.
Intencje, fatalne wykonanie.
Przeważnie są za wysokie.
I w dodatku nad poprzeczką. Bent.
No. Jeszcze jeden gol musi być dla pewności. Oj, za mocno.
Po tym zagraniu
Aż tak szybko na niej nie biega niestety.
Silva.
Silva, dawaj.
Oddał piłkę.
Znowu Silva. Oj.
Przerwana akcja, mogło być groźnie.
Muszę powtórzyć to samo, tylko wykorzystać to podanie tym razem. A, nie podoba mi się to, ta kopanina. Z mojej strony.
Może być groźnie. Lennon!
Oj, ale sobie pokomplikował sytuację.
Nie ma jednak racji.
Tutaj podanie, tam podanie. Tak, to jest za dużo podań w polu karnym. Dobra, ups. Ups. Jedziesz, czeszesz, czeszesz ich. Dawid, czesz ich. Czesz ich kiwkami. Drz, pięknie. I ładuj, ładuj, ładuj. Ja pierdzielę, ale brawa.
Proszę Państwa.
Wow. To jest właśnie Dawid, o którym wam mówiłem.
Maria, taka szmata w
No, piękne to było. Jezu, jak ja lubię takie bramki. Taka kiweczka i... Patrzcie, tu, tu, tu. No co, co i patrz. Ja prosto w okienko jeszcze, Boże. Mm, piękne to było.
Teraz Van Persie.
Wow, wow. No, Dawid tutaj naprawdę piona, bo rządzisz.
Zespół traci piłkę.
Super to było. Aż podanie by było, kurde.
Ale obrońca
Wow, ale błąd. Jezu, Ture, ty
słupek, aj, szkoda.
głupolku malutki, no. Ech, Ture, Ture, się już drugiej bramki nie strzelam. Już to za dużo bramek jak na mnie, ja nie jestem taki tutaj ofensywny przecież, no.
Clichy.
Muszę tutaj trochę zrównoważyć, więc sobie pieprznąłem w słupek.
Dobrze, z prawej strony pokazuje się.
Powiedział i Yaya Toure. Patrzcie, znowu to podanie Aguero i... Hmm, obronił. Ups, czyżby walkover? Oj, no i dlaczego? Dlaczego wyszedłeś? Niedobry człowieku, no. Zepsułeś mój ubaw. A, zobaczcie sobie szczegóły. No tak, nie dziwię się, czternaście strzałów, posiadanie zrównoważone. Strzały celne, zobaczcie, dziesięć na dwa. No i czternaście do czterech, więc gościu zwątpił. Jeszcze ta ostatnia bramka Silvy też była druzgocąca pewnie dla jego psychiki. No dobra, zobaczymy sobie jeszcze paczuszki. Otworzę te trzy paczki, żeby tak nie było. Żeby trochę tutaj zastąpić ten niedosyt walkowerowy. Ale bramka Silvy była piękna i ła, będę ją oglądał w kółko. Mm-hmm. No dobra, pierwsza paczka na żywo, live, Frey, Niemiec. Nic po nim niestety nie będzie chyba. Niemiec, nie Niemiec, tylko Szwajcar. I Adam, Adam Szkot. Ech. Chyba selniemy to wszystko, nie? Kontuzje. Chociaż ten środkowy pomocnik by się może sprzedał, ale nie mam go jak sprzedać, ale zostawię go na razie, może go sprzedam. I jego też zostawię, bo to jest Bayern, a z Bayernu potrzebują zawodników fani Bayernu. Okej. Następna paczka. A co mi tam?
Z Benzemą tym razem. Cisse, Cisse, Cisse. No nie jest źle. Dobrze też nie jest. O, Borussia Dortmund. Szkoda, że nie jakiś zawodnik z Borussii. Kleberson, jedź, ile on ma lat? trzydzieści ponad. Pamiętam, jeszcze byłem mały, on grał. Bruno Cezar, bo znowu Brazylijczyk. Szkoda, że nie dobri Brazylijczycy. No szkoda, że nie Neymar. To jest dobre, to zatrzymamy. To się dobrze sprzeda. Borussia. A Borussii strój też sobie zostawię. Nowa piłka. A tego Cisa też wystawię, może ktoś go kupi. To jest dobre? To nie jest chyba takie jakieś super. Nie, niezły jest. Tyle, że S P O, trochę mi się to nie podoba. Hmm. Dobra, zostawię ciebie. Spróbuję cię sprzedać. Za sześćset. I jeszcze jedna paczka na koniec. O, Leo Messi przyszedł. Popatrzy się na nas okładki tej paczuszki. De Jong! De Jong kiedyś był dobry. No właśnie, już nie ten, nie ten, nie ma tej złotości. A, szkoda, ale dobry jest, dalej jest dobry. Wszystko pomocnik defensywny, a sprzedam go może. Za grosze. To sobie też wezmę. Strój Atletico, no i monety, no jak nie wziąć monet? Pieniądze leżą na ulicy, przecież to musimy je podnieść. Dobra. Okej, dziękuję bardzo za uwagę, moi mili. Widzicie, co się dzisiaj wydarzyło. Walkover, no, nieprzewidziany, ale miło z, z jego strony, bo ja i tak mam zwycięstwo i się tym nie przejmuję. Dobra, dzięki za uwagę i do zobaczenia w następnym odcinku. Zapraszam do oglądania. Trzymajcie się, cześć.